Szczęść Boże, ks. Ryszard Halwa. Państwa moim gościem jest pani Anna Popek, dziennikarka, prezenterka telewizyjna. Witamy serdecznie.
Szczęść Boże, dzień dobry, witam również Państwa.
Szczęść Boże. Pani redaktor, chciałem zapytać przede wszystkim o dziennikarstwo. Jak powinno wyglądać dziennikarstwo? Bo ludzie są nieraz związani z jakimiś mediami,
A także z tymi, którzy te media utrzymują.
utrzymują, no właśnie.
Znaczy teraz obserwujemy niesłychaną sytuację, proszę księdza, no z tym, że Twitter, bo te media społecznościowe, tak, właśnie,
I no to wiemy, bo też chciałem dopytać. Właśnie Stany Zjednoczone, to proszę, co pani myśli o tym?
niesłychana historia. No,
Jeszcze urzędujący prezydent, który ma dostęp do guziczka, gdzie może do bomby atomowej, a on nie ma dostępu do Twittera, do YouTube'a, do Facebooka.
tak, tak.
Co się dzieje?
No myślę, że to jest naprawdę cenzura rodem z najgorszej bolszewickiej komuny. Zamknąć komuś usta to sprawić, żeby on nie istniał. Zrobić z kogoś wariata to sprawić, że wszyscy będą się śmiali i nie będzie miał własnej wagi ani wartości. A robić to wobec osoby, która stoi na czele potężnego państwa, no to myślę, że tam są potężne siły. Naprawdę myślę, że i finansowe, i obyczajowe sprawy wchodzą
No to głównie obyczajowe też, do tego się...
w grę i tak szybko to postępuje. No bo kto by przypuszczał, że można komuś zamknąć Twittera? No jak to w ogóle jest możliwe? No to każdy obywatel, który ma prawo wejść, wyrazić swoje zdanie w mediach społecznościowych, które powinny dawać dostęp przecież do tych, którzy korzystają z tego. To też nie jest tak, że każdy musi oglądać Twittera. Oglądają ci, którzy chcą, prawda? Więc jest wolny wybór.
Oczywiście tak.
Jeżeli ja słucham kogoś, to znaczy, że mnie ten ktoś interesuje, albo jest ciekawy, albo się z nim nie zgadzam, bądź zgadzam, no ale chcę posłuchać zdania czyjegoś. Przecież to nie jest tak, że się tweety Trumpa w każdym miejscu we wszechświecie pokazują. Tylko tam na tej określonej platformie.
Ale trzeba przyznać, bo oni zarzucili mu, że miał duży wpływ na te rozróby, na wtargnięcie tych rewolucjonistów do Kapitolu, a to wcale nie, to nie wiadomo, czy ludzie nie byli powiązani z Putinem i tak dalej, bo ci jego zwolennicy byli nastawieni pokojowo, mieli prawo protestować.
Oczywiście, że tak. Ale to bardzo prosta prowokacja. Przecież to takich prowokacji mieliśmy w naszej historii bardzo dużo. No, chociażby druga wojna światowa i radiostacja Gliwicka, prawda?
Tak.
Podstawieni przebierańcy, tak samo mosty tczewskie. Przecież kolejarze, którzy pierwsi zginęli, to byli polscy kolejarze, których zabili Niemcy po to, żeby przejąć polski pociąg i żeby przejechać przez tczewskie mosty i obronić dla Rzeszy Niemieckiej. Więc takich prowokacji, przebierańców, ludzi, którzy udają kogoś innego, jest w polityce bardzo wielu. No nie wolno po jednym takim incydencie, jeszcze niezbadanym dokładnie, odbierać komuś możliwości wypowiedzi. No to jest, zwłaszcza, że media ogólne są, zdaje się, też w rękach ludzi o bardzo lewicowych, liberalnych, wręcz komunistycznych poglądach.
I takie mam wrażenie, że naprawdę, no bo co za tym może stać, oprócz pieniędzy?
Jest to przykre.
Wracając do księdza pytania, jakie powinno być dziennikarstwo?
No wracając do istoty dziennikarstwa.
Wie ksiądz, mnie uczono na początku, że jak przedstawiamy cokolwiek, trzeba pokazać rację jednej i drugiej strony, albo trzeciej i czwartej, jeżeli jest kilka stron sporu czy jakiegoś zagadnienia. I że no oczywiście nie przedstawimy całej prawdy, no bo nie sposób w krótkim felietonie czy artykule nawet opowiedzieć wszystkiego. Ale trzeba robić to najrzetelniej jak się da, znając fakty, które towarzyszyły danym zjawiskom czy historii. Pokazywać też kontekst, bo niektóre wydarzenia bez kontekstu są niezrozumiałe albo w ogóle jakby zaprzeczają idei własnych twórców, więc trzeba pokazać przede wszystkim dwie strony konfliktu co najmniej, po drugie skutki działania jakiegoś aktu, tak, czy wydarzenia, no i trzy, kontekst historyczny czy kontekst społeczny, bo wtedy to ma sens.
No, wyrwane z kontekstu wydarzenia.
Ale naprawdę najsilniejsze są te ukryte mechanizmy, których nie jesteśmy w stanie zbadać teraz, bo to dopiero historycy będą odkrywać. I to też, jak to mówią, ten pisze historię, kto zwycięża. Więc też nie wiemy, czy ta historia, którą odkryjemy, czy którą dla nas odkryją po latach, czy też będzie obiektywna i właściwa. No, ja na swoim podwórku staram się robić to, co mogę, czyli jak przedstawiam jakiś temat, to staram się dociec do świadków historii. Dla mnie oni są najwiarygodniejsi. Na przykład rozmawiałam z Kazimierzem Piechowskim, tym, który uciekł z Oświęcimia. Zorganizował ucieczkę taką, ukradł samochód komendanta obozu i z Auschwitz-Birkenau właściwie powinniśmy mówić. I tym skradzionym samochodem uciekł. I on mi opowiedział taką rzecz, że właściwie on by już pewnie nie żył. Był młodym chłopakiem, którego tam wpisali na listę do eksterminacji. Tam zostało mu pewnie miesiąc życia. Ciężkie, a oni to robili tak Niemcy, że oczywiście wpisywali na listę, ale zabijali w ten sposób, że dawali bardzo ciężkie prace do wykonania, więc organizm słabł, albo człowiek sam popełniał samobójstwo, albo umierał, albo po prostu ginął, niewydolny do pracy, no albo był zagazowywany. Natomiast ile się dało jeszcze przed śmiercią wykorzystać, to robiono. Więc Kazimierz Piechowski wiedział już, że prawdopodobnie zginie. Był w strasznym stanie psychicznym i fizycznym. To był młody chłopak, no 20 chyba lat miał, czy 19. I kiedy któregoś dnia, to była pewnie niedziela albo sobota, był na spacerniaku, spotkał ojca Maksymiliana Kolbe, który był w tym samym czasie w Oświęcimiu, w Auschwitz-Birkenau. I ksiądz go zobaczył i mówi, no jak tam jest, jak idzie? A on mówi, źle ojcze, bardzo, bardzo źle.
No, chciał mu tam opowiedzieć właśnie, że ma pracę ponad siły, że jest taka groźba wisi nad nim śmierci i że już nie ma nadziei. A on wyczuł to wszystko, bo Piechowski mu tego w rezultacie nie powiedział, ale stanął ten Maksymilian Kolbe przed nim, a Piechowski był takim dość rosłym mężczyzną. Spojrzał na niego i tak z całej siły uderzył ręką w lewe ramię tutaj i powiedział: nadzieja, synu, nadzieja. I w tym momencie Piechowski tak jakoś ocknęło i on mówi, że od tego spotkania jakoś zaczęło się układać. Przenieśli go z takiego bardzo ciężkiego odcinka pracy na inny, dużo lżejszy. Przede wszystkim pracował pod dachem, więc nie było takich warunków atmosferycznych trudnych. Po drugie, jakoś tak nabrał wiary w to, że uda mu się wyjść i zaczął kombinować, jakby uciec z tego obozu, bo wiedział już, że normalnie przecież nie da rady, więc zaczął po prostu, uruchomił myślenie, bo wiedział, że jak sam nie wymyśli niczego, to zginie. I wymyślił. Wymyślił tą ucieczkę, która była brawurowa i która przeszła do historii obozu, bo no to tak się rzadko zdarza, właściwie chyba wcale w historii obozu, żeby ktoś ukradł samochód komendantowi i jego własnym samochodem w mundurach niemieckich cała czwórka uciekała i opuścili.
No ale widzimy tutaj człowiek, który naraża swoje życie, a w przypadku dziennikarstwa nieraz ludzie są związani z jakąś stacją telewizyjną czy radiową, czy powiedzmy z jakimś portalem, realizując linię danej redakcji, nie robią tego, co chcieliby robić. A więc to jest dopiero fatalne.
Znaczy myślę, że to jest takie, jak dawniej w bajkach było sprzedać diabłu duszę. To właśnie to się dzieje. To jest naprawdę takie, że ktoś podpisuje cyrograf, podpisując na przykład swoją umowę o pracę, podpisuje cyrograf, że będzie po prostu świadczył przeciwko prawdzie. Oczywiście to nie jest sformułowane w ten sposób, ale wszyscy wiedzą, jakie są oczekiwania.
Tak, tak.
Zresztą ten mechanizm produkcji celebrytów jest dość prosty. Bierze się jakąś dziewczynę, jakiegoś chłopaka, inwestuje się, daje mu się jeden, drugi, trzeci program i potem nagle ta osoba już jest znana, już jest cytowana, już jest obserwowana i ona się wypowiada na wszystkie tematy światopoglądowe. Na temat aborcji, na temat homoseksualizmu, na temat taki, siaki, owaki, ekologii. I nagle z takiej dziewczyniny, która jeszcze niedawno nie wiedziała w ogóle, na czym polega dziennikarstwo, nagle się staje autorytetem.
Dziennikarstwo.
No i ludzie, zwłaszcza młode dziewczyny, młodzi chłopcy, słuchają, przyjmują to, to jest bardzo niebezpieczne, bo oni słuchają, przyjmują to w 100%, bez własnej refleksji, no bo nie mają przecież mechanizmów takich poznawczych, nie uczą się tego, nie mają potrzeby. I potem takie autorytety quasi, różne, nie będę już wymieniała nazwisk ani konkretnych zajęć, ale wiemy potem, jak one wpływają krzywdząco w ogóle
Opinię publiczną.
na opinię publiczną. To jest manipulacja i musimy sobie z tego zdawać sprawę.
Manipulują opinią publiczną, tak.
No nikt, kto życiem nie zaświadczył, nie powinien się wypowiadać w danej kwestii. Podobno Czesi tak mają, że u nich można się wypowiadać jako ekspert tylko ktoś, kto jest W danej dziedzinie fachowcem. Oni, jak właśnie rozmawiałam z kolegą, który robił film dokumentalny o Czechach, oni są zdumieni, że w Polsce publicyści, czy jakieś gwiazdki, czy jacyś aktorzy wypowiadają się z pełną powagą na temat na przykład gospodarki, czy szczepień, czy tam, nie wiem, mechanizmów jakichś obronnych i że są słuchani i cytowani potem. To Czesi są zdumieni. U nich ten pragmatyzm akurat w bardzo dobrą stronę poszedł, że mówi ten, kto się zna. Czyli o szczepieniach mówi ktoś tam. No ja mogę powiedzieć tylko, czy się zaszczepię, czy nie. I to jest jedyne, co ja mogę powiedzieć, prawda? Natomiast mówi, czy to rząd dobrze robi, czy źle robi, a wszyscy się teraz wypowiadają w tej sprawie, jakby mieli w ogóle wiedzę, zupełnie nie znając, jakieś powierzchowne opinie czytając, więc nie chodzi o to, żeby bronić działań rządu za wszelką cenę, ale chodzi o to, że niech się wypowiada ten, kto cokolwiek sprawdził, prawda?
Tak. Nie znając się. Tak, tak, tak.
Tak samo jak z ekologią, czy z ochroną środowiska. No przecież te celebrytki, które też już pominę nazwiska, ale te celebrytki, które w każdym miejscu, o każdej porze opowiadały o tym, jak to trzeba chronić jakieś dęby, jakieś ptaszki, pliszki, jakieś żaby czy coś takiego.
A życie ludzkie się nie
A życie ludzkie nieważne. To, że te tiry rozjeżdżały tam te tereny na północy Polski, że nie można było normalnie funkcjonować, to nie obchodziło takiej paniusi, która mieszkała sobie w apartamencie w Warszawie, dojeżdżała Jaguarem do pracy, wychodziła na szpileczkach i bardzo była zadowolona, ale walczyć w obronie jakiegoś drzewa uschniętego czy jakichś właśnie gatunku, to potrafiła bardzo, bardzo skutecznie i niestety potem wszyscy powtarzali te bzdury za tymi kobietami. Na szczęście.
Podam przykład takiego niewłaściwego dziennikarstwa, między innymi przykład dotyczący Litwy, jak to osoba polskiego pochodzenia została ministrem sprawiedliwości, Polka, i u nas w telewizji naszej mówiono, co za wspaniała osoba Polka jest, natomiast ta osoba niczym nie różni się od tych środowisk związanych z LGBT i tak dalej, i tak dalej. Ona taki symbol też pokazywała diabelski, fatalna osoba.
O!
I wiemy, że na Litwie pięknie tam pracują Polacy, między innymi pan Tomaszewski, który jest eurodeputowanym. Udało mu się tak wypracować, że mieli 8 osób w Sejmasie i poprzez fałszowanie wyborów niestety tylko 3 osoby doszły do Sejmu, ale przy pomocy różnych dziennikarzy polskich byli kontestowani, natomiast wspierano Landsbergisa, który teraz jest przeciwko Polakom. No i ta pani Polka, która w ogóle nic nie ma wspólnego z wspieraniem polskości, z wspieraniem wartości i tak dalej. A więc to świadczy o tym, że złe dziennikarstwo. Porządny dziennikarz powinien być obiektywny, tak jak widzimy to, co rozmawialiśmy o Stanach Zjednoczonych, czy sprawa Litwy, gdzie dziennikarstwo wspierało ludzi, którzy między innymi są przeciwni Polakom.
Tak. Tak.
No to są niebezpieczne rzeczy, bo wydaje się ludziom, że takie jakieś symbole czy układ dłoni, że to jest banalna sprawa, że to tylko taki gest, a to niesie cały kontekst i znaczenie pojęcia, zachowania i potem nagle w przestrzeni publicznej pojawia się zło akceptowalne przez ministra sprawiedliwości, przez absurd, prawda?
A ona jest ministrem sprawiedliwości, niestety.
To jest zaprzeczenie, po prostu jedno drugiemu powinno zaprzeczać, no, powinno się kierować w stronę dobra. No, cywilizacja myślę, że dąży niestety do upadkowi. Jak nas nie uratuje naprawdę siła najwyższa, to mam...
O właśnie, tak, zgoda. Chociaż ja wierzę, że będzie to dobro, że dobro zwycięży, ale będzie się to łączyć z jakimś cierpieniem pewnym. Ale wracamy do etyki dziennikarskiej, jak można zmanipulować ludźmi poprzez złe dziennikarstwo.
Tak.
Dlatego cieszę się, że pani redaktor wspiera to właściwe dziennikarstwo, niezależne, głoszące prawdę i po prostu niezależne.
Czy myślę, że rzeczywiście ksiądz ma rację, że koncerny, które stoją za niektórymi wypowiedziami, no dość duże pieniądze inwestują w to, żeby był właściwy ich zdaniem obraz świata przedstawiany. Myślę, że w takich momentach zawirowań, jak są teraz te dni i te miesiące, bo rzeczywiście obserwujemy coś niebywałego. Myślę, że się naprawdę pewien porządek świata burzy. Że teraz lepiej jest milczeć, a jeżeli już mówić coś, to przemyślawszy dobrze kwestie, na których się wypowiadam, na których temat się chcę wypowiedzieć, bo każde słowo może być użyte przeciwko nam. Rzeczywiście tak jest. I oczywiście też nie wolno akceptować milczeniem zła. Tutaj trzeba absolutnie interweniować, ale jak ludzie tak szukają jakiejś prawdy, czy tego, co jest rzeczywistością, w którą wierzą, no to naprawdę nie ma innego wyjścia, jak wrócić do 10 przykazań.
Zgoda. No właśnie.
Nie ma innego wyjścia, bo po prostu to jest już przećwiczony zestaw zachowań, prawd takich i objawień przez tysiące lat. On zawsze działa. Ludzkość po różnych zawirowaniach, po klęskach znowu do tego wraca. I mimo, że próbuje się wyzwolić z tego rygoru 10 przykazań, prawda, w różny sposób, są rewolucje, są wojny, są komunizmy, nacjonalizmy i tak dalej, ale potem jak jest chwila spokoju, to ludzie znowu wracają do tego, no bo nic lepszego nie ma.
Zgoda.
To, no, tylko tak można urządzić w miarę sprawiedliwy świat. Więc
No, kiedyś Chesterton też pięknie o Polakach powiedział właśnie, że są, właśnie realizują dekalog. No i tyle.
no i tyle, no więcej nie trzeba zrobić, nie tylko tyle, żeby właśnie jednocześnie i dbać dla wierzących o zbawienie duszy, a dla niewierzących po prostu pewien porządek społeczny, no bo inaczej się tego nie da zorganizować, jak jest.
Tak.
No ale jeżeli ksiądz wierzy w to, że to jakoś dobro zwycięży, to ja też będę wierzyć, bo na razie patrzę, <laughs> że jest, może Pan Bóg wystawia nas na ciężką próbę.
No wierzę. Tak. Więc życzymy wszystkim w nowym roku i pani redaktor właśnie, żebyśmy mieli tę nadzieję na lepsze czasy.
No ta nadzieja musi być głęboka i żywa i nie może być tylko taka błaha, tylko naprawdę trzeba w sobie takie wzbudzić pragnienie tej dobrej zmiany i lepszego życia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Moim Państwa gościem była pani Anna Popek, dziennikarka i prezenterka telewizyjna.
Dziękuję.
Dziękuję, szczęść Boże.
Dziękuję, szczęść Boże.